Cześć wszystkim, ja jestem Ola, witam Was na kanale Uwaga Gotuję. Dzisiaj kolejny filmik z serii testowania przepisów z książek kucharskich. Dzisiaj po raz drugi jadłonomia, tym razem testujemy przepis na zupę pomidorową, herbaciana zupa pomidorowa, czyli zupa pomidorowa z dodatkiem mocnej czarnej herbaty. Niestandardowe połączenie, aczkolwiek coś mi tak w sercu mówi, że to może naprawdę do siebie pasować i być udanym połączeniem. Jestem tego bardzo ciekawa. Przepis jest bardzo prosty, składa się z zaledwie trzech kroków, więc tutaj nic skomplikowanego nie będzie, a może nas zaskoczy, kto wie. Przejdźmy teraz do słowa wstępu od autorki i przedstawienia niezbędnych składników do przygotowania herbacianej zupy pomidorowej. Słowo wstępu od autora, moja ulubiona część. Bardzo lubię dobre herbaty, zarówno parzyć je w filiżance, jak i czasem też używać ich do gotowania. Najczęściej w kuchni korzystałam z, z chińskiej herbaty Lapsang Souchong, e, która ze względu na swój wędzony aromat świetnie podkręcała smak pomidorowych sosów, zup oraz sosów barbecue. E, Pewnego dnia obiecałam przyjaciółce, że zrobię dla niej zupę pomidorową z tą herbatą, ale jak na złość okazało się, że moje zapasy lapsanga się wyczerpały. Musiałam szybko coś wykombinować i wtedy właśnie po raz pierwszy zrobiłam tę wersję zupy, którą od tamtej pory robię niemal przez cały sezon pomidorowy. Przyjaciółka podobno gotuje ją jeszcze częściej. Czyli z tego wstępu wynika, że na pewno ta czarna, ciemna herbata to nie będzie ten lapsang, bo skoro zapasy się wyczerpały, to autorka musiała użyć czegoś innego, a czego dowiemy się zapewne czytając krok po kroku przepis. Tak prezentuje się przepis, jest naprawdę bardzo krótki, a tak wygląda zdjęcie. Tutaj jest podane z dynią i oliwą. Zabieramy się do pracy, przejdźmy przez składniki. Dobra, słuchajcie, pojawiły się pierwsze schody, e, dlatego że tak wcześniej o tym nie myślałam, dopiero dzisiaj, że mamy styczeń i styczeń zdecydowanie nie jest miesiącem, w którym mm, można kupić dobre, soczyste, słodkie letnie pomidory. Jednak pomidory zimą są niedobre po prostu, e, a jakby nie patrzeć, to jest zupa pomidorowa. I nawet tutaj autorka mm, pisze pod spodem, jeśli korzystacie z dojrzałych letnich pomidorów, możecie zmniejszyć ilość cukru lub, lub całkiem go pominąć. Więc ona raczej, mówiąc o letnich pomidorach, pewnie ma nadzieję, że tę zupę przygotowujemy w lecie, a nie w styczniu. I pierwszym składnikiem do tej zupy to jest dwa kilogramy pomidorów. Ja uznałam, że Nie znajdę dobrych pomidorów, raczej one są takie jałowe i bez smaku, raczej nie jem tak za bardzo pomidorów świeżych zimą i uznałam, że mm, zastąpię je pomidorami krojonymi w puszce i nie takimi byle jakimi. To są, słuchajcie, pomidory włoskie, więc chyba muszą być dobre i słoneczne. Ale dlaczego jeszcze zdecydowałam się na te pomidory w puszce? Dlatego, że autorka w pierwszym podpunkcie każe te pomidory sparzyć, zdjąć skórkę i pokroić w ćwiartki i później przerzucić do garnka i tak to będzie w całości później z resztą składników blendowane, w związku z czym uznałam, że i tak wychodzi na to samo, po prostu sparzenie, zblendowanie, a smak takich pomidorów z puszki chyba w styczniu jednak będzie lepszy niż parzyć pomidory świeże. Nie wiem, co o tym myślicie, czy to już totalnie niszczy ten przepis, czy nie. Mi się wydaje, że nie, a raczej powinno to być smaczniejsze. Mam taki dylemat, że jednak trochę się nie słucham przepisu, no ale mimo wszystko ym, rozwiązanie nie jest takie głupie. Przejdźmy dalej, yy, czego potrzeba jeszcze. Czyli tak, dwa kilogramy pomidorów mamy, ja to zastąpiłam czterema puszkami pomidorów drobno krojonych w puszce, jedna cebula duża, jedna marchewka duża, olej do smażenia, jedna łyżeczka wędzonej papryki, pół łyżeczki płatków chili, jedna łyżeczka soli, jedna łyżeczka cukru trzcinowego, jedna szklanka bulionu. Ja mam bulion z, właśnie z tej książki Jadłonomia, rewolucyjny rosół, który robiłam na ostatnim odcinku. Jeszcze mi trochę zostało, więc super. Sól i czarny pieprz, pół szklanki parzonej, bardzo mocnej czarnej herbaty. Ja może nadrobię moje tutaj winy, że nie mam świeżych pomidorów, bo ta herbata jest z Azerbejdżanu i jest naprawdę bardzo mocna i aromatyczna. I do podania oliwę i szczyptę wędzonej papryki. Tutaj na zdjęciu mamy jeszcze pestki dyni. Ja chyba użyję pestek słonecznikowych albo prażonych migdałów. Jeszcze nie wiem. Wszystko mamy i działamy. Punkt pierwszy, tak naprawdę już go pominęliśmy, ale przeczytam go dla Was, gdybyście na przykład chcieli tę zupę robić sobie latem. W dużym garnku zagotować wodę, obok postawić miskę z zimną wodą oraz dużą czystą miskę, pomidorom naciąć skórkę na krzyż, wkładać po kilka sztuk do wrzątku, a następnie przekładać do miski z zimną wodą, zdejmować skórkę, wykrawać szypułkę, dzielić na ćwiartki i odkładać do czystej miski. My już ten punkt mamy za sobą i czysta miska wypełniona pomidorami. Przechodzimy do punktu numer dwa. Kiedy wszystkie pomidory będą obrane, cebulę pokroić w pół plasterki, a marchewkę w plasterki. W dużym garnku rozgrzać olej, dodać cebulę z marchewką i smażyć przez trzy cztery minuty. Następnie dodać wędzoną paprykę oraz płatki chili, smażyć trzydzieści sekund i dodać obrane pomidory wraz z solą i cukrem. Dusić pięć minut bez pokrywki, po czym wlać bulion Przykryć i gotować piętnaście dwadzieścia minut. Solą, a tu nikt nie... Po... Znaczy było, że jest potrzebna... A, jedna łyżeczka soli, pominęłam ten punkt. Ale nie ma co się martwić, mamy soli pod dostatkiem i oczywiście ją dodamy wedle przepisu. Cebulę w pół plasterki kroimy. Marchewkę kroimy w plasterki. W dużym garnku rozgrzać olej. Przekładamy marchewkę i cebulę. Podsmażamy trzy cztery minuty. cztery minuty minęły, dodajemy łyżeczkę wędzonej papryki i pół łyżeczki płatków chili. Dokładamy płatki chili i trzydzieści sekund podsmażamy jeszcze razem, bez dodawania niczego więcej, żeby się chyba zrobiła taka pasta na tej cebuli i marchewce z tych przypraw. Mm, ładnie pachnie. Po trzydziestu sekundach dodajemy pomidory. Jedna łyże-, łyżka cukru trzcinowego i jedna łyżeczka soli. Mieszamy. Teraz przez pięć minut dusimy bez pokrywki. E, natomiast po pięciu minutach dolewamy bulion i gotujemy z przykrywką już, e, piętnaście dwadzieścia minut. pięć minut minęło, dolewam bulion, mieszam i gotujemy pod przykryciem, e, na średnim ogniu, myślę, przez piętnaście dwadzieścia minut. dwadzieścia minut już minęło. Dodamy teraz herbatę. No ciekawe, ciekawe. Zamieszam. No to blendujemy. Ok, zupa zblendowana. Teraz trzeba ją spróbować i sprawdzić, czy brakuje soli, pieprzu i tak dalej. Próbujemy. Mmm, bardzo ciekawa. Bardzo ciekawa. Myślę, że na pewno brakuje pieprzu. I soli trochę też dodamy. Trochę pieprzu. Jeszcze troszkę soli, ale tak naprawdę niewiele, bo już sól była dodana. Pieprzu natomiast nie dodawaliśmy wcześniej. Mieszamy.
No naprawdę powiem Wam, że zapach jest intrygujący, taka pomidorowa, ale nietypowa. E, sprawdźmy teraz, jak e, z pieprzem, czy to jest ok, czy coś jeszcze bym dodała. Idealna, idealna. Myślę, że czas sprażyć ym, migdały. Chyba zrobię z migdałami prażonymi. Na suchą patelnię wysypuję ym, migdały w płatkach i podprażam je, aż będą takie trochę złociste. Chyba ze wszystkich opcji słonecznik, dynia, prażone migdały, to wybieram prażone migdały. Już nam się płatki ładnie e, przyzłociły, są chrupiące i gotowe do posypania nimi zupy. Nakładamy. Zupa zjedzona, czas na podsumowanie. Generalnie to było naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Moja ocena to osiem na dziesięć. Super łatwy przepis, pyszna zupa krem. Gdybym nie wiedziała, że tam jest czarna herbata, to bym w życiu nie poczuła bez tej wiedzy. Natomiast mając tę świadomość, być może czułam taki jakiś delikatny jej aromat, natomiast ona jest praktycznie niewyczuwalna. Dwa. Myślę, że robotę też w smaku robi bulion, też właśnie z książki Jadłonomia, który robiłam już na odcinku. Podlinkuję Wam go tutaj, zobaczcie sobie, jeśli macie chęć. Jest to naprawdę niesamowity bulion, on jest z anyżem i ten anyż właśnie też delikatnie tutaj w tej zupie z bulionu czuję, on się wydobywa. Bardzo smaczne, bardzo proste, poprawne. Myślę, że zrobię jeszcze nie raz, natomiast to nie jest jakieś coś totalnie, że em, rozwala głowę. To nie jest taki przepis. Na początku myśląc sobie, że o, pomidorowa zupa z czarną herbatą, egzotyka, ciekawe jak to smakuje, to smakuje bardzo normalnie. Ta zu-, ta, ta herbata, tak jak mówiłam, jest praktycznie niewyczuwalna, natomiast na pewno swoje pięć groszy wnosi i ten aromat na jakieś inne levele smaku wznosi. Czy polecam? Bardzo. Zachęcam Was do tego przepisu. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Napiszcie komentarz, co myślicie, a może są jakieś inne przepisy, które chcielibyście, żebym przetestowała. Chętnie to zrobię. Dziękuję za dzisiaj. Cześć!